Witam wszystkich z powrotem na moim kanale, kaj rozpoczynamy wspólne szpilanie w Mafia edycją ostateczną. Zapraszam wszystkich do subskrybowania mojego kanału, dajcie łapki w górę, komentarze, czy się podobało, czy nie. I rozpoczynamy naszą kolejną przygodę, a więc część drugą z misją Święty Grzesznik. Teraz będę musieli z tego kościoła pitnąć, ponieważ żeśmy tu narobili niezłego bajzlu. Ten jeg jegomość, co tu leży, to was odsyłam do poprzedniej misji. Jak to się stało, że on tu trafił? I jak to się stało, że my akurat musieli sam z nimi wszystkimi walczyć? Teraz widzę, aby ten musieli pitać. Bo nas tu policja chyci. Najlepiej od razu wjechać do jakiegoś auta. I kaj tu się wybrać. Chyba, że mi źle poszedłem. Pamiętam, że tu jakieś było, było auto. Uciekamy, pitomy chłopie, pitomy stąd. Gdzie to auto zostawiłem? Kurde, to jest policja. Chyba nie będziecie strzelać jak ja sam loca. Ja dam miałem rację, tu cześć tutaj. Kurde, jeden strzał, dobra idymy Siadaj, siadaj, musimy uciekać Siadaj Siadaj kurwa szybciej bo nam bo mnie udupią Cudowny stąd Dobra, jakoś się udało Nie było za ciekawie Jademy tędy Pięknie Dobra. Cziul jeszcze, że mnie się nie zmieścił w zakręt. Ty, a ten dostał twarz pa zakrwioną i się żyje. Co, nie mogę po tych schodach? No to jest głupie ty. Jeszcze mnie trafił. Ciur, szybciej. Uf, rozwarli, Kurwa, trzeba zdupić. auto mi rozwali mędy. Kurwa, nie zdążyłem. No mówię, że od mi to za, za wolno mi jedzie. Za wolno. I nas udupczyli. Trudno, będę musieli jeszcze raz to zrobić. Punkt kontrolny. Jest takie prosta, nie zamierzam wstrzelać do policjantów, jakby to wyglądało. Tak to nie może być. Podoba mi się ten filmik renderowany, w którym mamy możliwość podziwiania naszego Jego mościa, Tomiego, który coraz bardziej pnie się po szczebla idę idę stąd. Czyli musimy iść w lewo. Szybko do samochodu z tej strony, żeby mnie tu nie trafiło. Szybko to mi. Gdzie kajżeś jest? Tommy, mi, właśnie szybko. Musimy pitać. Jademy. This is blokada. Well, today didn't turn out like I expected. Yeah, the suspect's been lost downtown. We'll find him. We got him. Officers report they're closing in.

ale mój stół ten wóz podziurawiony nie był takie dość proste jakże że myślę ale pomału pomału będziemy to zaraz skręcać teraz powinno być dobrze się tu Ta przez most mam nadzieję że nie będzie tam blokady pod tym mostem bo widać że mi bardzo mało życia zostało ograniczyć prędkości i pomału. Udało się. Tak jest, Morello już tam nie będzie zaradzał, zaradzał. za bardzo, przynajmniej jakiś czas. Później tak będziemy, pamiętam, bo w dalszej części będziemy musieli się go pozbyć. Dobra, jak widzicie mamy to akurat dość dobrą rozrywkę. Pokazuję co nam o, do garażu. Zapomniałem, przejechałem ten garaż. No, to mamy misję zaliczoną. nie było to dość pro proste, myślałem. Don't need to tell me about that. Just don't think about it. Best lesson I could ever teach you. Don't think about anything. <laughs> Jesus Christ, Tommy. You confessing into a shootout in the church. And I ain't even through the hard stuff yet. You know, I could take you in right now, put your and you behind bars till you're old and gray. Maybe. If you think you can make any of it stick. But then you'd never know about Murillo. Hey, fellas. Sorry to keep you waiting. My shift just started. What you having? Two lunch vessels, please. And more coffee. You know what? Let's bring the whole pot. All right, we've come this far together. What kind of heat did you get from the church? Strange thing. Nothing really came of it all. Always figured Celieri paid off someone somewhere because it wasn't even in the papers. Mm -hmm. We just had to lay low for seven, eight months. The cops kept showing up at the bar just to remind us they were watching. And Frank caught wind that Morello was helping Galati get reelected, hoping he'd go after the Don. Well, I covered some account books from Rella's offices. 33 was a pretty good year for him. Best in the knew we were bleeding out before we did. While we were busy keeping our heads down, he started moving in on our rackets. Quiet at first, a few trucks go missing. Uh, top burner has one too many highballs, drives off a bridge. One of our regular pickups suddenly closes up shop, moves upstate. You he didn't catch on? Not me. I think maybe Polly smelled something. But even with the cops looking over our shoulders, a circling, we were still making good money. And with the Dom worried about keeping the heat off, we didn't have much to do, except drink have a few laughs. Every time I went into Salieri's, there was Sarah. So it was a good year. Until Frank... Coletti, well, or Don's, can sit there. Yeah, that's right. He set me straight. Said it's all i don't care about the bar fight tom i care how it looks when you walk into a club and buy everyone around how uh, we got to somewhere though then blow it at the track on sunday or take a dame to a show or invest it for christ's sake <laughs> you want me to become one of those wall street boys don't sass me tommy I'm trying to teach you the ropes, so you don't get strangled by them. No, sure you a, sure. a little mud Little mutt when I was a kid. When I was eight or nine, before I came over from the Sisley, I had this beautiful skinny Cherneko de Letna. Like a little grey huh? Fastest dog you've ever seen. That's how I met the Don. He started setting up races together. Betty on her with coins and rifle shells. There wasn't another dog that could catch her. She never lost. Until the day she did. We were only out of pocket knife, but I never saw the dawn so angry. She got old on you? No. Pregnant. She went into heat, got out of the yard, and every dog in town had a turn. You're like that dog, Tommy. Every time you flash your money around, you're a bitch in heat. And everyone in that club is now looking to fuck you. And once you get fucked, you're no good to us. Do you understand? Yeah, you made your point. Good. Because you need to think about your career here. Look, Paulie's at his ceiling. He's the guy we want in a tussle, but he's not smart enough to run anything. Sam is loyal, but he has no vision. But you, Tommy, you could run this town someday. Well, I appreciate that, Frank. So, uh, what happened to the dog? Tak się poznali, widzę. Nasz księgowy z Wielkim Donem, no ciekawe co teraz będziemy robić, co będzie ta misja która nas czeka, jak ona się ładnie zawiąże w naszej fabule widzę, że po mało rok czasu jak z historyki, zostaliśmy w podziemiach przejażdżka za miasto to będzie dość fajna emisja, pamiętam

Thanks for waiting, Tom. The Don and I had to go over last month's numbers again. Sure. So what's the job? I want you to help Sam and Paulie with the shipment we've got coming in tonight. Good stuff. Straight from Canada. Where do you need me? Sam's going to meet our friends from the north at the farm outside of town. Paulie will oversee the trucks bringing the shipment into the city, but I want you to go with him. Be an extra pair of eyes. Make sure it all goes smoothly. Okay. Get the car from Ralphie, he meet Paulie at the warehouse. He's got heaters in case you run into any trouble. Sure, Frank. No problem. Good. Now bring the Canadian home safe, Tommy. There is already a case here marked for the done. Yeah, my favorite mission. We're going to dość I nie było to takie proste. Pani mi się podoba, że tu jest tak. Auto się idealnie do, dopasowuje do drogi, więc jak jest deszcz, to kierowanie jest nie jest takie proste. Dobrze się waga, chyba przynajmniej policja jest, będą się troszkę zwolnić. Nie chcemy, żeby nas ścigali. Skręca, dobra. Mogę myśleć szybciej. Jeep. Przepraszam. Chciałem sobie wyjść driftem. Widzę, że tu. Bug paliwa też jest mały. Pokazuje zużycie. Ale nie widzę takiej możliwości tankowania. idziemy teraz tędy. Myślę, że akurat ta historia, która łączy się z Aleriem i skończy się i będziemy w przyszłości rządzić tym, tym miastem, ale nie będzie takie dość łatwe to rządzenie. Mówimy, że jest historia, którą powiadam jest 1938, a więc 8 lat po wydarzeniach, kiedy nas pierwszy zwerbowanie. Ciężko się prowadzi te auto. Teraz musimy mieć prosto przez ten most, aż tam na wyś. Zobaczmy na mapie. No, kawałek jaki jest.

No, się naprostowała dzięki temu. Myślę, że podoba nam się, podoba Wam się wszystkim. Ja, jak na razie ta część jest fajna. Wiem, że jest troszkę liniowa, że nie ma tak otwartego świata. Trzeba jechać do konkretnego miejsca. Na razie była tylko chyba jedna misja czasowa. Nie ma i widzę tutaj za dużo, ale jest to ogranicza trochę poziom trudności. Ale i tak samo rozbiwka jest dość fajna i powiem, że jak na remake to gra i tak jest warta uwagi Ale już rozbiłem ten wóz Magazyn. O, już jesteśmy w magazynie.

Gonna be an easy few clams. Boys load up the trucks and come straight back. Yeah, let's make it quick. I got someplace to be. Ah, uh, you see, it's Sarah later. Luigi's little girl, your night shift. <laughs> Here's something else, pal. Protecting the girl's virginity one day and taking it the next. Lay off, polly Ah, come on. I'm just kidding. She's a good girl. You settle down, she'll straighten you right out. You're going home to a couch. <laughs> now I wonder what kind of stories she could tell about her old man though. Luigi was a stone cold killer back in the day. Mm hmm I wouldn't. Ten course, yeah. You know she's been helping out behind the bar since she was a kid she's seen and heard a few things probably knows more about our business than we do she knows enough not to ask me too many questions <laughs> that's good she won't ever make a liar out of you christ you ought to marry her just for that God damn it sam should be waiting here but i don't see him

Chyba już leży. Leży martwy. No, od razu lepiej z tą koszulką. Myślę, że będziemy musieli niestety komuś tu ostrzelić łeb, bo to nie będzie takie proste mamy dwie rodzaje broni 6 strzał, 12 szał do szczerby i 28 do pistoletu to, to wystarczy Zobaczę, czy tu się coś kryje nie dziękuję na razie wszystkim za wspólne oglądanie zapraszam do następnego odcinka kiedy dowiemy się, gdzie, gdzie jest sam jak daleko będziemy musieli nasz transport whisky przewieź pamiętam sprzed 18 lat że misja była cudowna i była dość też nie taka prosta jakby się wydawało także czeka nas niezła zabawa dziękuję wszystkim za wspólne oglądanie zasubskrybujcie mój kanał dajcie łapki w góry się podobało, zostawcie komentarze widzimy się w następnym odcinku trzymajcie się cześć